Czy wiesz, że posłowie ani senatorowie nie mogą łączyć mandatu z pewnymi innymi funkcjami lub stanowiskami publicznymi? Na przykład nie mogą być prezesem Narodowego Banku Polskiego czy Najwyższej Izby Kontroli, rzecznikiem praw obywatelskich czy rzecznikiem praw dziecka, ani ich zastępcami. Zakaz dotyczy także członków Rady Polityki Pieniężnej, Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, ambasadorów oraz osób zatrudnionych w kancelariach Sejmu, Senatu, Prezydenta czy administracji rządowej. Wyjątkiem są członkowie Rady Ministrów i sekretarze stanu. Dodatkowo osoby takie jak sędziowie, prokuratorzy, urzędnicy służby cywilnej, żołnierze w czynnej służbie wojskowej, funkcjonariusze policji oraz funkcjonariusze służb ochrony państwa również nie mogą pełnić funkcji poselskiej.
Uch, chcesz znać konstytucję?
Zasubskrybuj nasz kanał.